Uparłem się dzisiaj, że zaleję welbunek pod okienko. I zalałem, ale kurde, urobiłem zaprawę, zaczęło padać. Uff, ale zrobione. Przykryte, żeby nie zaciekło wodą, żeby się nie rozmył. I co? I co? I co? Myć kraty. Finisz na dzisiaj. Jeszcze meble kuchenne do skręcania. Także jeszcze jest co robić. I tak to wygląda na dzień dzisiejszy. 8 warstw, na tamtej stronie 9, na tamtej ścianie 9 i zalane nadproże nad oknem. Coraz bliżej dachu, coraz bliżej, jeszcze trochę. Ach, następny tydzień ma być ciepły, to o, może się ogarnie temat. Pod dach. Jak już bym, kurde, zadaszył przed świętami, to by była bajabongo. Byłoby bajabongo. Zobaczymy. Mamy sobotę, kurde, pasowałoby coś zrobić, a mi się tak dzisiaj nie chce. Wczoraj miałem taką zajawkę na robotę, że nawet, kurde, w deszcz robiłem. O, proszę bardzo, zostawiłem. <laughs> Obie. Wasserwagi, jak to mówią. Wczoraj miałem taką zajawkę, że nawet welbunek zalewałem w deszczu, a dzisiaj mi się tak już nie chce, że to jest masakra. O, i mam meble do skręcania i wieszania, <laughs> więc chyba nie wiem, czy dzisiaj z budową cokolwiek pociągnę. Wypadałoby, ale nie wiem. Trochę wieje, ale nie jest tak tragicznie, kurde. Pasowałoby. Uff, ludzie. Boże, daj mi siłę. <laughs> Wieje, znowu wieje od wschodu. By nam tu śmieci nie przywiało.
Co kurki? Siedzieć do kurnika, zimno. Czego łazisz? O, dziurka niezaprawiona. Się zrobi, się zaprawi. No Jesus. Nie, naprawdę mi się dzisiaj nie chce. Od rana się nie chciało, ale od południa się wzięło i postawiło. Wyciągnęło narożniki. W sumie położyłem raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15 pustaków tutaj, po tej stronie. I drugi narożnik. Tu było trochę mniej pustaków. Nie, też około 15. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Też 15. Czyli 30 pustaków dzisiaj wyciągnąłem. Kurde, niższy garaż już bym praktycznie kończył, a zachciało mi się wysokiego. Muszę jeszcze przyłożyć długą łatę. I zobaczyć jeszcze raz, czy nic mi tutaj nie uciekło. Nie, wszystko się licuje. Bo już tak kurde, po ciemku, po omacku to kończyłem. No, żal mi było zaprawy wyrzucić. Dobra, gitara jest.